Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy pstrąga z patelni. Mam tutaj dwa takie średniej wielkości pstrągi. Mam nadzieję, że one się na patelni mi zmieszczą, bo nawet nie sprawdzałam. I do tego będziemy potrzebować sól, pieprz do przyprawienia pstrąga, ale również sól dodamy trochę do mąki i dodamy do nadzienia. Dodatkowo będziemy potrzebować 2-3 ząbki czosnku, w zależności od wielkości. Ja mam tutaj dosyć spore ząbki, więc zostawię tylko dwa. Posiekany koper, kopru tutaj nie mam pokazanego, dlatego że koper mam zamrożony. Dodam jego w ostatnim momencie. 2 łyżki miękkiego masła, mąka do obtoczenia. Najlepsze by było do smażenia masło klarowane, ale ja nie mam masła klarowanego dzisiaj, więc będę smażyła to na oleju. I oprócz tego jeszcze będziemy potrzebowali około jednej łyżki masła. To już później dodamy w trakcie smażenia. Pstrąga ja oczyściłam, bo miał łuski i umyłam go i wysuszyłam dobrze. I teraz musimy go dobrze doprawić. Czyli ja tutaj mam sól morską i solą morską go trochę natrę. Do środka również. Z jednej i z drugiej strony. Dodam też soli trochę do masła i czosnek jeszcze, ups, dodamy. Jeszcze popieprzymy trochę na zewnątrz i również w środku. A i pieprzu trochę dodam do masła. Dobrze, to mamy zrobione. I teraz włożyłam tutaj dwie łyżki masła i wcisnę czosnek. Jeżeli lubicie bardzo mocno czosnkowe, to tego czosnku można dodać więcej. Czosnek jest dodany, dodam jeszcze taką garść posiekanego kopru. Oczywiście zamiast posiekanego możecie dodać gałązki kopru. Zamiast kopru możecie dodać pietruszkę. Albo posiekaną i zrobić tak jak ja, albo w gałązkach. I takie gałązki włożyć w środek ryby. Teraz to, tak jak wcześniej widzieliście, dodałam tutaj pieprz, sól i teraz to musimy wymieszać.
Zobaczcie, tak to wygląda. Ja minimalnie podgrzałam, bo masło było trochę za twarde. I teraz podzielimy to na pół i włożymy w środek naszej ryby. To masło trochę wycieknie w trakcie, ale na pewno sporo też zostanie w środku w smaku. Dobra. I teraz drugą część. Ryba już jest przygotowana i teraz obtoczymy rybę w mące. W międzyczasie tłuszcz rozgrzejcie. Tak robimy z jedną i z drugą rybką. Tłuszcz już powinien być rozgrzany. Ja tak zazwyczaj sprawdzam, trochę mąki wsypuję na patelnię i jeżeli tak się robi, jak widzieliście, to ono się nadaje do smażenia. I teraz kładę jedną rybkę i drugą i smażymy po 7 minut z każdej strony na średnim ogniu. I teraz 7 minut minęło i rybę odwrócimy delikatnie na drugą stronę. I następne 7 minut. 2 minuty przed końcem dodamy trochę masełka i podlejemy rybę. I teraz wrzucę łyżkę masła i tym roztopionym masłem polejemy rybkę. Jeżeli dodacie do mąki trochę soli, to panierka będzie bardziej chrupiąca. No i tak jeszcze 2 minutki i będziemy wyciągać rybę. I teraz przerzucę rybę na talerz. I nim zaczniemy ją konsumować, dobrze by było, żeby ona tak trochę odpoczęła. Chrupiąca jest skórka. Fajna. U mnie dzisiaj pstrąg podany jest z ziemniaczkami i z surówką taką wielowarzywną. Najlepsza by była kiszona kapusta, ale niestety nie miałam. I teraz zobaczymy, jak w środku wygląda. Zobaczcie. Tutaj się trochę rozeszło. Różowiutki. I próbujemy. Pycha. Ja to lubię ze skórką. Taką rybkę. Czosnek czuć fajnie.
O, ość, ale mi to nie przeszkadza. Naprawdę, bardzo dobra. Uważaj z solą, bo ja dosyć mocno dosoliłam, ale ja lubię słone, więc dla mnie jest w sam raz. Zapraszam do wypróbowania. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca, a jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam na następny filmik. Pa, pa!